Witam serdecznie wszystkich oglądających tutaj kolekcja samochodów w miniaturze i chciałbym Wam pokazać e, progres, jaki poczyniłem w budowie tego oto modelu Hummer H dwa firmy Revell w skali jeden do dwudziestu pięciu. E, zacząłem oczywiście od podwozia i tak tu jest pomalowany most napędowy, półosie, z tyłu też jest most napędowy, tu jest, jak widać, mechanizm cztery na cztery, napęd cztery na cztery, silnik ze skrzynią biegów, rura wydechowa. Używałem przede wszystkim czarnej i srebrnej farbki. Zresztą ta srebrna farbka, nie wiem, czy tutaj zobaczycie, są dwa odcienie tej srebrnej farbki. Jeden to jest y, dziewięćdziesiąt dziewięć, a drugi to jest dziewięćdziesiąt jeden, a jeszcze w jednym miejscu użyłem dziewięćdziesiąt, one są bardzo podobne. Y, Z tego, co w ogóle zauważyłem, to y, zawsze w moich modelach, które lepię, to podwozie wygląda najlepiej. To jest podpis, że jest Hummer Used Under License. Y, ogólnie samego tego podwozia, tego tutaj czarnego, tego nie malowałem. Y, do tego jeszcze dojdzie, już wam pokazuję, e, osłona. Muszę ją pomalować e, takim satynowym, powiedzmy, kolorkiem czarnym. To będzie wyglądało tak. A w kolejnym etapie dojdą hamulce tarczowe z przodu i z tyłu. No i będę się brać za środek. No to dzięki, że poświęciliście mi trochę uwagi. Y, oczywiście z góry mówię, ten Hummer nie będzie wyglądać tak jak na obrazku, szczególnie te tribale, y, no rzekłbym nawet wieśniackie tribale. Y, ich nie będę absolutnie y, naklejał. Ja mam swoją wizję na temat kasty, ale to zobaczycie w kolejnych film-, filmikach. Także dziękuję Wam bardzo za uwagę i życzę miłego dnia.